Witam w kolejnym odcinku mojego podcastu Na Głos. No i nie pasuje mi to wejście, w sumie to intro, znowu mi nie pasuje. No ale może tak ma być. Może tak ma być, że nie umiem nagrywać tych intro i może tak ma być, że czuję się bardzo nie- niezręcznie, kiedy muszę się przywitać. Ale co? Ale zapraszam dzisiaj na kolejny odcinek mojego podcastu. Dzisiaj powiem trochę o wyjściu ze strefy komfortu i mam nadzieję, że to nie będzie takie tandetne, jak brzmi, no bo to wyjście ze strefy komfortu to jednak kojarzy się z czymś takim, co już było, co już się słyszało, co już się znudziło. Ale mam nadzieję, że mój odcinek wniesie Wam trochę świeżości w tym myśleniu o tej strefie komfortu. Dlatego zapraszam. Dzień dobry, dzień dobry, a raczej dobry wieczór albo dobranoc, bo jak zwykle wena i odcinek powstają w nocy i późnym wieczorem. I dzisiaj temat wyjdź ze swojej strefy komfortu. No właśnie, wyjść ze swojej strefy komfortu. Ale co to właściwie oznacza? Co to za powiedzenie, które powtarza tak wiele osób, o co im chodzi, jak mam to zrobić? Wyjść ze swojej strefy komfortu, własnego komfortu. Dla mnie to po prostu robienie czegoś, czego nie robiłam do tej pory, to czucie tego, czego nie czułam do tej pory. To tak w bardzo dużym skrócie, w bardzo, bardzo dużym uproszczeniu. To też dla mnie mierzenie się z emocjami. Tutaj mówię o wszystkich emocjach, z absolutnie wszystkimi emocjami. Wyjście ze strefy komfortu można robić tak naprawdę na tysiąc sposobów i więcej. I zawsze znajdzie się jakiś nowy. I właściwie scenariusz do tego odcinka napisałam prosto po koncercie. Moim pierwszym koncercie, na który poszłam sama. I w ogóle bilety kupiłam <clears throat> prawie rok temu. Wtedy posta- postawiłam w ogóle pierwszy krok ku wyjściu ze swojej strefy komfortu. I jakkolwiek śmiesznie to brzmi, byłam pierwszy raz sama na koncercie. Poszłam sama posłuchać muzyki na żywo i to było moje wyjście ze strefy komfortu. Ale tak naprawdę prawdziwe wyjście ze strefy mojego komfortu miałam właśnie dopiero w dniu tego koncertu. Nie wtedy, kiedy kupiłam te bilety, nie wtedy, kiedy powiedziałam sobie: okej, chcę pójść na ten koncert, spróbuję, więc kupię bilety. Prawdziwe <laughs> wyzwanie przyszło w dniu koncertu, czyli właściwie dzisiaj. I przed wyjściem czułam się dziwnie. Trochę samotnie, trochę podekscytowana. Samotnie, bo chyba dlatego, że nikt mi nie towarzyszył, a podekscytowana, bo właściwie mogłam bawić się tak, jak chcę i myśleć tylko o tym, czy to mi się będzie ten koncert podobał. Wiedziałam, że mi się na pewno spodoba. W końcu czekałam prawie rok na to, żeby na niego pójść i słuchałam tych piosenek w kółko.
W drodze na miejsce czułam lekkie zagubienie, po dotarciu na miejsce lekkie speszenie. I w ogóle kiedy stanęłam na środku schodów i zobaczyłam, że każdy jest z kimś, to ogarnął mnie taki trochę wstyd. W sensie nie wiedziałam, co ze sobą zrobić, więc oczywiście zajęłam się telefonem. I poniekąd zajęłam się po to, żeby rozproszyć swoją uwagę, ale z drugiej strony miałam coś do zrobienia, więc gdzieś tam te piętnaście minut pierwsze, zanim ochłonęłam, mi jakoś minęło. Ale później weszłam na salę, na której odbywał się już support przed koncertem i... No i to był ten moment, w którym za bardzo nie wiedziałam, co ze sobą zrobić. Jeszcze trochę ktoś mnie szturchał, ktoś gdzieś przechodził. I ja byłam taka, kurde, no nie wiem, co mam zrobić. Więc wtedy po prostu spróbowałam być, po prostu spróbowałam się wyluzować. Nie myśleć o tym, czy jestem sama, czy nie. Sprawić w ogóle, żeby ten wieczór był absolutnie mój i tylko mój. Żebym myślała tylko o sobie i z taką w ogóle intencją szłam na ten koncert, żeby po prostu dobrze spędzić wieczór i nie, nie kłaść sobie do głowy tego, nie tłuc sobie do głowy, że hmm, ty będziesz sama, wszyscy są z kimś, no samej to nie jest tak fajnie, no i co, ja będę tak głupio wyglądać, jak będę śpiewać i tańczyć. Absolutnie <laughs> zakazałam sobie w ogóle mówienia tego w głowie. No bo kurde, hej, ja w końcu to zrobiłam. Dlaczego mam sobie psuć wieczór i mówić takie głupoty? Bo dla mnie to są głupoty. Więc zakazałam swojej głowie mówić takie rzeczy. Pamiętam, jak w sierpniu kupiłam bilety. I wiedziałam, że wtedy, że, że prawdopodobnie nikt obok mnie nie będzie śpiewał, razem ze mną tańczył, ani rozumiał w ogóle tej mojej ekscytacji. Ale jak już byłam na tym koncercie i on się rozpoczął, to zamknęłam oczy i zaczęłam słuchać muzyki. To, co mnie właściwie też ogarniało, to nie tylko strach, niezręczność i wstyd, ale była to też taka ogromna wdzięczność. Za to, że tak bardzo chcę próbować nowych rzeczy i zabieram sama siebie na takie wydarzenia. I właśnie, kiedy koncert się rozpoczął, to ogarnęło mnie takie dziwne uczucie ekscytacji i stresu w jednym. Miałam w ogóle nogi jak z waty, w gardle gule, a na twarzy szeroki uśmiech. Kombo, co nie? I w pewnym momencie nawet byłam tak wzruszona, że byłam o krok od płaczu, ale wiedziałam, że nawet jeżeli się rozpłaczę, to dobrze, bo dam upust swoim emocjom. A słysząc ulubione piosenki, to w ogóle skakałam z radości, nie wiedziałam, co ze sobą zrobić. I wtedy nie obchodziło mnie to, czy tam są nieznajomi ludzie dookoła. Ja po prostu, nie wiem, skakałam tak z tej ekscytacji, że myślałam, że wskoczę w sufit normalnie.
I przed koncertem też dostałam mnóstwo wsparcia od znajomych, bo dodałam story na Instagramie. I w ogóle dzięki temu wiedziałam, że nie jestem sama w tym, co czuję, że czasami stres w nowych sytuacjach jest normalny, że niepewność jest totalnie okej i mimo niej warto robić to, co się chce i to, czego się właściwie pragnie. I czytając wiadomości o tym, że to super, że trzymają za mnie kciuki, było mi tak ciepło w środku, a czytałam te wiadomości będąc już właśnie tam i czekając na ten koncert. Dodawało mi to no, niesamowitej otuchy, mimo że pewnie oni o tym nawet nie wiedzieli. I ja ogólnie robię wiele nowych rzeczy w życiu i <laughs> pomyśleć, że to właśnie koncert mnie tak zestresował. Czemu? Nie wiem, może dlatego, że byłam sama pośród tych wszystkich ludzi, bo ja przecież już w życiu i nurkowałam, i skakałam ze spadochronem, i w ogóle robiłam takie chore czasami rzeczy, a to koncert najbardziej mnie zestresował. Ale to, co jest najważniejsze dla mnie z tego wieczoru, to jest to, że dałam sobie przeżyć te emocje, które czułam, tak w pełni, totalnie. Wpuściłam je, wyluzowałam i przyjęłam to, co po prostu było. Tą całą niepewność, stres, ekscytację, radość i to wzruszenie. I nawet dobrze pamiętam ten moment, znaczy dobrze pamiętam, bo to było dzisiaj, haha. Wiecie, co poczułam? Taką dziwną ulgę, takie uczucie lekkości, jakby to wszystko przepływało przeze mnie jak strumień. I nawet nie umiem tego do końca dokładnie opisać, bo tak, tak właśnie się czuję, kiedy dopuszczam emocje. I myślę, że tak właśnie czujemy się, kiedy dopuszczamy emocje, kiedy pozwalamy im wejść do naszego życia, pozwalamy sobie na ich przeżycie. One przychodzą jak fala, ale też przynoszą uczucie ulgi, takiego stanu lekkości, jeżeli nie zapieramy się przed nimi. Mnie na przykład wtedy nic nie obchodzi. Jestem tylko ja, moje emocje i to, co w danej chwili robię. I w ogóle też takie skupienie na tym pomaga mi przeanalizować, co dokładnie czuję i to nazwać i wyłapać moment, w którym dokładnie czuję jakie emocje. A moim zdaniem to jest ważne, żeby przede wszystkim też zrozumieć siebie. I jak możecie zobaczyć, ja właściwie usłyszeć, ja kroki w kierunku wyjścia z tej strefy komfortu robiłam już prawie rok wcześniej. To nie tak oczywiście, że musiałam do tego dojrzeć, chociaż trochę też. E, właściwie, żeby kupić ten bilet, musiałam do tego dojrzeć. Powiedziałam sobie wtedy, pamiętam, to do dzisiaj mam po prostu w głowie. Nie będziesz żałować znowu, że nie poszłaś na koncert. Pójdziesz tam sama, żeby spróbować tego, czego naprawdę chcesz i będzie dobrze. Będziesz się na pewno dobrze bawić.
I właśnie tutaj wracam do tego dojrzewania, do tej decyzji o kupnie biletów, bo w swojej przeszłości kilka razy zrezygnowałam z koncertów, o których marzyłam, bo się bałam, bo nie miałam z kim iść, bo coś tam. Zawsze coś było i zawsze się coś znalazło. Ja byłam mistrzynią w wymyślaniu wymówek i szukaniu usprawiedliwienia. A później oglądałam filmy znajomych z tych koncertów z uczuciem zazdrości i smutku. I to nawiedzało mnie przez kolejne tygodnie, a właściwie nawiedza mnie do dzisiaj, że nie poszłam na przykład na koncert Harry'ego Stylesa. Tłumaczę to sobie, a no bo wtedy chciałam oszczędzać, a no bo coś tam. No a tak naprawdę przecież mogłam wtedy sobie powiedzieć, dobra, zepnij się, laska, to jest ktoś, kogo tak uwielbiasz i nie pójdziesz na jego koncert. A ja wtedy znowu odpuściłam. I ja już nie chciałam tego czuć znowu. Dlatego krok po kroku dojrzewałam i w końcu podjęłam realne działanie. Bo nie chciałam znowu musieć uczyć się na tak zwanym błędzie po raz kolejny, tylko tym razem wyciągnęłam lekcję z przeszłości, żeby znowu nie powtarzać tego, co było kiedyś. I jak tylko przyszła okazja, to ją po prostu wykorzystałam. No mówię po prostu, ale znając to uczucie takiego ukucia, takiej, takiego zawodu sobą, że, że ja jednak nie spróbowałam, że jednak nie kupiłam biletów, ja już wiedziałam, że nie chciałam tego czuć i wiedziałam, że nie mogę do tego dopuścić kolejny raz. Dlatego czasami wyjście ze strefy komfortu e, może być szybkie, bo wymaga decyzji tu i teraz. A czasami może to być proces, który prowadzi nas ostatecznie do celu, do wyjścia ze swojej strefy komfortu. Ale tak naprawdę każdy podjęty krok w tym kierunku się liczy. I lepszy jest jeden mały krok, nawet raz dziennie, nawet raz tygodniowo, niż stanie w miejscu i przyglądanie się temu, co jest i co nie działa. Co sprawia, że no, czujemy, że chcielibyśmy coś zmienić. Bo nikt do nas nie przyjdzie i nie będzie nas ciągnął za rękę, szczególnie jeśli my nie będziemy tego chcieli. Jeżeli nie będziemy chcieli wyjść z tej strefy komfortu, to nawet najlepszy coach, najlepszy motywator nam tutaj nie pomoże. Musimy zadbać sami o swoje dobro, o swoje życie, o to, żeby te wspomnienia były tak naprawdę pełne światła, ciepła i radości. Bo życie jest wystarczająco trudne już w swojej codzienności. I myślę, że nie ma tutaj potrzeby, żeby dokładać sobie jeszcze takim biernym zachowaniem. Bo właściwie ja sobie to zadaję też pytanie bardzo często. Czy nie lepiej jest to życie przeżyć, ale nie przeżyć tak na autopilocie, tylko tak naprawdę. Świadomie, pozwalając sobie na odczuwanie, na próbowanie. I nawet je, jeśli miałoby ci się to nie spodobać, to co masz właściwie do stracenia? Pewnie nic, tak zakładam. A dzięki próbie w ogóle dowiesz się, czy ci się to spodoba. Jak nie, to idziesz dalej. Nie spodobało ci się? Dobra, no to idziemy dalej, szukamy dalej. A co jeśli ci się spodoba? Nie będziesz tego wiedział, dopóki nie podejmiesz decyzji i nie spróbujesz.
No i oczywiście wiadomo, no jakby każdy ma swój wybór, każdy ma swoje życie i decyduje za siebie i można żyć przecież wygodnie, jeżeli jest ci oczywiście wygodnie. Nie trzeba wychodzić ze strefy komfortu, nie trzeba robić nic, jeżeli tego nie chcesz. Ale wiem, że wielu ludzi pragnie zmiany, pragnie lepszego życia, fajniejszych momentów, a zapomina, że żeby coś się mogło zmienić, oni muszą to zmienić. I to jest dobre zdanie. Nie ma zmiany bez działania. Żeby coś zmienić, musisz coś zmienić. Żeby coś zmienić, musisz coś zmienić. Może tym razem zamiast mówić sobie, zrobię to, jak już coś tam się wydarzy, albo nie wiadomo, czy się uda, albo a, bo ona albo on ma łatwiej. Wstaw sobie tutaj cokolwiek chcesz. No to może zamiast tym razem tak mówić, to warto się zatrzymać i powiedzieć, a może teraz zrobię inaczej. No come on, jakby co mi szkodzi? Zróbmy inaczej. Może inaczej będzie fajniej. Inne nie zawsze znaczy złe lub gorsze. Tylko musisz sam siebie czasami pociągnąć za rękę i poklepać po plecach. Czasami nikt tego nie zrobi. Czasami musimy sami siebie właśnie poklepać po tych plecach i sami siebie zabrać i zmusić do tego, żeby coś zrobić. Bo żeby coś zmienić, trzeba coś zmienić. Żeby coś zmienić, musisz coś zmienić. Musisz podjąć działanie. Albo przynajmniej na sam początek decyzję postawić ten pierwszy krok, który może jakoś zmotywuje cię do dalszego działania. A kto wie, może to, co zrobisz, może ta decyzja o wyjściu ze swojej strefy komfortu zaprowadzi cię tam, gdzie zawsze chciałeś być i nawet o tym jeszcze nie wiesz. I może poczujesz wtedy, że to jest właśnie twoje miejsce, że to jest to, co zawsze chciałeś zrobić i tylko własna głowa albo niechęć powstrzymywały cię od tego.